Powinien być miły, zrozumiały oraz zadawać pracę domową tylko za karę.
Według mnie najlepszy nauczyciel, nauczyciel powinien być miły i sprawiedliwy.
Zdaniem nauczyciel powinien być mądry, życzliwy i sprawiedliwy wobec innych y, uczniów.
Moim zdaniem nauczyciel powinien być wyrozumiały, mieć poczucie humoru, a jednocześnie być wymagający.
E, moim zdaniem idealny nauczyciel powinien być e, inteligentny, e, kreatywny i tolerancyjny.
Zdaniem najlepszy nauczyciel powinien jeździć na hulajnodze elektrycznej.
Według mnie idealny nauczyciel powinien być śmieszny, miły, zabawny i umieć zrobić jaskółkę, umieć zrobić fikołajka albo jakieś inne śmieszne rzeczy.
Prawdziwy nauczyciel tak naprawdę powinien być wymagający. A wiedzą Państwo, jak się nazywa nauczyciel bez nerwicy? Bezdomny.
E, moim zdaniem nauczyciel po prostu powinien nie być taki spięty, nie zadawać prac domowych, e, ale też e, być sprawiedliwym i stanąć w obronie ucznia czasami.
Prawdziwy nauczyciel powinien słuchać ucz, uczniów, powinien dawać im dobre metody nauczania i powinien być po prostu dla nich dobry.
Ja uważam, że idealny nauczyciel powinien być wyrozumiały.
A ja uważam, że powinien dawać więcej czasu na kartkówki oraz wszystko tłumaczyć uczniom.
Tak, i być cierpliwy też na pewno.
No i w sumie chyba tyle.
Tak, po prostu idealny nauczyciel powinien dobrze tłumaczyć, być wyrozumiały i
powinien zawierać te cechy.
Naszym zdaniem idealny nauczyciel powinien dawać nam więcej czasu na sprawdziany i kartkówki,
być wyrozumiały i nocować z nami codziennie w szkole,
robić salto.
Idealny nauczyciel będzie grał w piłkę nożną, będzie grał w siatkówkę, w różne sporty, będzie nas zabierał na wiele wycieczek i może być to pan dyrektor i będzie robił przeceny, przeceny w sklepiku i na stołówce, żeby dzieci nie musiały się liczyć z tą inflacją.
Powinien również słuchać Prawo Marcina i grać w Fortnite'a.
Każdy nauczyciel powinien być miły, nie zadawać pracy naj- domowej najlepiej, nie robić sprawdzianów i żeby umiał robić fikołki jak pasiaste stonki.
Moim zdaniem nauczyciele powinni być mili dla dzieci, wyrozumiali i żeby no, nie zadawali pracy domowej. Nie lubię pracy domowej.
Nauczyciele powinni być wyrozumiali dla dzieci, które się no, wolniej uczą. Powinni być wyrozumiali bardzo i, i tyle.
Dobry nauczyciel powinien być taki, powinien być miły, wyrozumiały, powinien słuchać uczniów, pomagać im.
Nauczyciel powinien zadawać mało, mało prac domowych, mniej, y, dawać rzeczy, których nie umiemy, uczyć jak najlepiej, żebyśmy mieli wyrozumiali.
Idealny nauczyciel powinien mieć esse
i grać w Minecrafta.
Prawdziwy nauczyciel po powinien zadawać mało pracy domowej.
Idealny nauczyciel powinien być rozciągnięty, tak jak ja.
O, ja.
Dawid.
Moim zdaniem dobry nauczyciel powinien być wyrozumiały.
Cześć.
Idealny.
Julka. Mądry. Bartek.
Miły.
Antek.
Powinien mieć S.
Oliwka.
Śmieszny.
Krzyś. Pomocny. Michał.
Pracowity.
Ola. Cierpliwy. Ola. Radosny. Krzyś.
Luźny.
Olek.
Życzliwy.
Proszę pani, ja nie mam P M a, więc napisałem.
Proszę.
To już mogę przeczytać? Nie. Te słowa podziękowania do nauczycieli kierujemy, bo swoje życzenia wyrazić wam chcemy. I nie każdy z nas swoim zachowaniem was zadowolił, ale każdy wie, że jesteście osobami o dobrej woli. A w tym dniu chodzi o was, a nie o nasze oceny, bo jesteście dobrymi ludźmi i my o tym wiemy. Uczniu, pamiętaj, swojego nauczyciela zawsze ceń, a osiem lat w szkole minie ci jak jeden dzień. I nam minęło, wbrew pozorom, bez dużego terroru. Ósma klasa, na każdy z nas już dokonał wyboru. I każdy z nas jest dyspozytorem własnych torów. Nic by nam nie wyszło bez waszych rygorów. Nauczycieli szanować trzeba bez wątpliwości, bo to oni sprawili, że jesteśmy już prawie dorośli. A brakuje nam naprawdę mało. Ale jednak dzieci ryby głosu nie mają, więc jedyne co powiedzieć możemy, jest od serca proste słowo. Dziękujemy.
Brawo!
Tacy są właśnie nauczyciele z S P siedem!
Więc cóż, z okazji Dnia Nauczyciela, dla wszystkich nauczycieli i wychowawców i dyrektora chciałem złożyć te skromne podziękowania. Dziękuję w imieniu wszystkich waszych podopiecznych za wszystkie lekcje, za waszą pracowitość i za poświęcony was, wasz pozornie tylko wolny czas. Za to wszystko serdecznie dziękujemy.